Od niedawna zwiedzający toruński ogród zoobotaniczny mogą oglądać nowe zwierzęta, m.in. urodzoną w Toruniu alpakę i warana białogardłego.
Około miesiąc temu w naszym ogrodzie urodziła się mała alpaka. Jest to ssak należący do rodziny wielbłądowatych.
Alpaki przypominają nieco powszechniej znane lamy, ale są od nich mniejsze, a budowa ich ciała jest bardziej podobna do owcy. Miesięczne zwierzę nie odstępuje swojej mamy nawet na chwilę.
Ssak ten żyje w Ameryce Południowej, hodowany jest na zboczach And w celu pozyskania wełny, która to jest dużo lepszej jakości od wełny owczej, jest dużo lżejsza, delikatniejsza, co za tym oczywiście idzie, jest też dużo droższa.
W ogrodzie zoobotanicznym mieszka także waran białogardły.
Od niedawna w naszym ogrodzie mieszka waran białogardły. Gada tego otrzymaliśmy z Warszawskiego Ogrodu Zoologicznego. Jest to dosyć dużych rozmiarów jaszczurka. Jest drugą co do wielkości jaszczurką mieszkającą w Afryce, bo z Afryki ten gad pochodzi.
Waran białogardły bardzo szybko zaaklimatyzował się w Toruniu. Metrowy gad według zapewnień pracowników toruńskiego ogrodu ma bardzo dobry apetyt. Wśród zwiedzających toruński ogród zoobotaniczny cieszy się dużym zainteresowaniem.
Natomiast jest na pewno najcięższą jaszczurką Afryki, przed waranem nilowym, który od niego jest dłuższy i co za tym idzie, jest uważany za największą jaszczurkę. Waran nasz jest na półmetku swoich rozmiarów, ma w tej chwili około metr długości, będzie mniej więcej 2 razy większy.